Dzień dobry. Dzisiaj Pan Jezus mówi, i to dosyć taki zdenerwowany jest, mówi o znaku Jonasza. Wkurza się na ludzi, którzy patrzą na jego dzieła i kompletnie nie zmieniają swojego myślenia. <clears throat> I wtedy mówi o tym właśnie, że temu pokoleniu inny znak niż znak Jonasza nie będzie dany. Takie tradycyjne patrzenie na ten fragment jest takie, że Jonasz przez tą opowieść o tym, jak jest przez 3 dni w wnętrzu wielkiej ryby, jest zapowiedzią, znakiem, obrazem tego, co będzie się działo z Jezusem, że będzie 3 dni w grobie. Jednak w ostatnich tygodniach czytaliśmy Księgę Jonasza i jakby na świeżo mam ją w pamięci i tak się zastanawiałem, co to może być jeszcze ten znak Jonasza. I pamiętam najbardziej z tej lektury ten dzień, kiedy czytaliśmy ten fragment o tym, jak Jonasz się oburza, kiedy już Pan Bóg wyświadczył miłosierdzie Niniwie, ocalił to miasto. Jonasz jest jakby gdzieś z oddali, patrzy sobie na miasto, jest oburzony, że Bóg wyświadczył miłosierdzie tym grzesznikom. I wtedy jest ta śmieszna scena, kiedy Bóg zsyła wielkie słońce, wielki upał, potem daje w ciągu jednego dnia drzewko rycynusowe, które robi cień nad Jonaszem, a potem tego drzewka jest posłany robaczek, który sprawia, <coughs> przepraszam, że to drzewko usycha. Jonasz jest oburzony i wtedy jest ten słynny dialog między Bogiem a Jonaszem. Słuchajcie, idzie, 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 idzie. Gdzie ona jest? Idzie. Dzień dobry. Hej. Jest bojowo nastawiona ostatnio. Dużo hałasuje. Jest ten słynny dialog właśnie z Jonaszem. I wtedy Bóg go pyta, czy ty możesz być słusznie oburzony? I on mówi, tak, jestem słusznie oburzony. I tak sobie myślę, że ten znak Jonasza to jest też znak miłosierdzia. Że miłosierdzie Boże to jest nic innego jak to, że Bóg na zło, które czyni człowiek, działa miłością. I to jest miłosierdzie. Miłość, która działa na zło, jest odpowiedzią na zło. I chociaż po ludzku Pan Jezus jest wkurzony na tych ludzi, to jako Bóg działa właśnie miłosierdziem, bo znak Jonasza, jego śmierć, męka i zmartwychwstanie, męka, śmierć i zmartwychwstanie jest odpowiedzią na zło człowieka. I ten fragment, chociaż ma w sobie takie emocje takie niefajne, To jest fragmentem, który opowiada o największej tajemnicy Boga, właśnie o miłosierdziu, o tym, że kiedy człowiek się nie chce zmieniać, o tym, kiedy człowiek wchodzi w zło, kiedy człowiek popełnia grzechy, kiedy człowiek jest słaby, poddaje się swojej słabości, to odpowiedzią Boga jest znak Jonasza, czyli śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. To jest coś bardzo skandalicznego, podobnie jak Jonasz się zdenerwował, oburzył na to, że Bóg w ten sposób działa w życiu i mieście grzeszników. Tak samo dzisiaj wielu z nas się oburza i właśnie nie chce zmienić myślenia o tym, że Bóg jest miłosierdziem, że Bóg jest kimś, kto kocha bardzo człowieka. Zawsze znajdziemy wśród nas takie osoby, które zawsze znajdą jakiś fragmencik, jakieś zdanie, jakąś szpileczkę taką, która będzie wracała do takiego starego myślenia, wcale nie sprawiedliwości Bożej. To nie ma nic wspólnego ze sprawiedliwością Bożą, ale z taką sprawiedliwością ludzką. To znaczy, że skoro ci ludzie wybrali na jakimś etapie zło, grzech, to powinni ponieść karę, powinni być osądzeni, potępieni. Tylko że to jest bardzo ludzkie myślenie, bardzo ograniczone, bo człowiek zawsze się skupia tylko na tym, co zewnętrzne, czyli widzę ten grzech, widzę to zło, widzę to przestępstwo, które popełnił, nie widzę serca ludzkiego. Bóg widzi serce ludzkie. A to, że Bóg patrzy w serca ludzkie, to nie znaczy, że Bóg jest naiwny i za wszelką cenę próbuje tam znaleźć jakieś malutkie dobro, żeby przykryć to zło. Nie. Bóg nie przykrywa zła i nie udaje, że go nie ma. Bóg widzi to zło, ale Bóg też widzi nasze intencje, nasze motywacje, nasze działanie, dlaczego coś robimy. Zobaczcie, to co mamy jako współcześni ludzie, niesamowite narzędzia, psychologię, naukę o człowieku, biologię, genetykę, te wszystkie rzeczy, które nam pokazują, jak bardzo jesteśmy zdeterminowani w naszych wyborach. Jak często tak naprawdę wolna wola to jest mały ułamek tego wszystkiego, co my robimy. I nie po to to odkrywamy, i nie po to też to chrześcijaństwo absorbuje, żebyśmy usprawiedliwiali zło, ale żebyśmy coraz bardziej siebie rozumieli. A Bóg, który przecież nas stworzył z tym wszystkim, co my dzisiaj odkrywamy, Bóg to wszystko zawsze wiedział. I to jest też to, co Biblia mówi, Bóg widzi serce, to znaczy, że Bóg zna całego człowieka, że Bóg wie, jakie są nasze motywacje. I nie tyle usprawiedliwia w nas zło, co próbuje pokazać nam, że drogą odpowiedzi na zło jest zawsze miłosierdzie. Oczywiście, że pewne szkody, które szczególnie dotyczą innych ludzi, trzeba naprawić. Oczywiście, że pewne zło, które zostało wyrządzone, trzeba nazwać, osądzić tak po ludzku, ale nie możemy odbierać Panu Bogu Jego tak naprawdę podstawowej cechy, jeśli tak w ogóle o Bogu można mówić, jaką jest miłosierdzie. To On tak to sobie wymyślił, że odpowiedzią na zło człowieka zawsze będzie jego miłość, która nie tylko jest taką miłością, no kocham cię, zrobiłeś coś złego, kocham cię. Nie, to jest miłość, która działa, która chce zmienić człowieka. To jest pragnienie Boga, żeby zmienić człowieka. I tak jak Jonasz się oburzył na miłosierdzie, które wyświadczył Bóg Niniwitom już w Starym Testamencie, to jest w ogóle też fajne, że żyjemy w takich schematach, myślimy takimi schematami, że w Starym Testamencie to Bóg taki srogi, no a Pan Jezusek to jest taki miły. No nie, Bóg zawsze był miłosierny, tylko ludzkość, to co wam wiele razy mówiłem, taka jest moja intuicja czytania Biblii, że ludzkość dorasta do tego, żeby pewne rzeczy nazywać po imieniu. W Starym Testamencie jeszcze tego nie byli w stanie przyjąć z racji swojego ograniczenia. I to nie jest jakaś ocena ich, tylko po prostu człowiek dojrzewa jako człowiek. I tak jak w Starym Testamencie Jonasz się oburzył na miłosierdzie Boga, tak w Nowym Testamencie jest dokładnie to samo. Ludzie się oburzają, tylko że w Nowym nie mamy już proroka Jonasza, który przychodzi i nawołuje do nawrócenia, ale mamy Jezusa Chrystusa, który przyszedł na ten świat jako ten, którego Bóg posłał, żeby świat zbawił, a nie potępił, jako ten, który za nas umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Dzięki temu możemy żyć miłosierdziem. Dobrego poniedziałku. Do widzenia.